Cześć, witajcie! W tym filmiku pokażę Wam moją kolekcję figurek Littlest Pet Shop. Myślę, że filmik Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania! Pierwszym pet shopem jest to taka owieczka. Ma ona znaczek i dziurkę. Kolejnym petkiem jest to taka owieczka. Nie ma ona znaczka i ma szary magnesik. Następnie jest taka iguana. Iguana ma znaczek i ma dziurkę. Dalej mam takiego misia polarnego. Miś polarny wygląda tak. Nie ma znaczku i ma szary magnesik. Następnie mamy dwie pandy. Jedna ma znaczek i posiada dziurkę, a druga nie ma znaczku, lecz posiada szary magnesik. Następnie mamy takie dwa pieski. Jeden z nich posiada znaczek i dziurkę, a drugi nie posiada znaczka i ma szary magnesik. Dalej mamy pieska z brokatem. Wygląda on tak. Miał on znaczek, tu ma niestety napis i ma dziurkę. Dalej mamy takiego liska. Ma on znaczek i posiada on dziurkę. Następnie mamy takiego pieska. Ma on znaczek i posiada dziurkę. Dalej mamy takiego oto shorthaira, znany Wam już bardzo dobrze. Ma on znaczek i dziurkę. Dalej oto taki dog, też Wam bardzo dobrze znany. Ma on znaczek i dziurkę. Kolejny to collie, też znany. Ma znaczek i dziurkę. Jamniczek ma znaczek i dziurkę, też go dobrze znacie. Taki oto dog, ma on znaczek i dziurkę, też dobrze znany przez Was. Dalej mamy takiego krokodyla, wygląda tak, ma on znaczek i dziurkę. Dalej mamy taką wiewiórkę, ma ona znaczek i dziurkę. Dalej taka sarenka, ma ona znaczek i dziurkę. Taki oto brokatowy króliczek, ma on znaczek i dziurkę. Taka oto rybka, nie ma ona znaczku i ma dziurkę. Taki oto ślimak, ma on znaczek i posiada dziurkę. Piesek z brokatem, ma on znaczek i posiada dziurkę. Kolejny piesek z brokatem, ma on znaczek i posiada dziurkę. Następnie jest rekin, ma on znaczek i posiada dziurkę. Dalej mamy misia z McDonalda, wygląda on tak.
I był z przyczepianą sceną. Taki oto kotek nie ma znaczka i posiada dziurkę. Taka oto świnka, ma ona znaczek i dziurkę. Taka oto ważka, ma ona znaczek i posiada dziurkę. Króliczek nie posiada znaczka, ale ma dziurkę. Taka oto iguana nie ma znaczka i ma niebieski magnesik. Takie oto dwa żółwie. Jeden nie ma znaczka i ma dziurkę, drugi nie ma znaczka i ma niebieski magnesik. Taka krowa, nie ma ona znaczka, ma dziurkę. Taki oto kotek, ma on znaczek i dziurkę. Taka oto świnka, nie posiada ona znaczka, ma dziurkę. Taki oto paw, posiada on znaczek i trzymadełko. Taki oto piesek, ma on znaczek i dziurkę. Taki oto kotek, ma on znaczek i dziurkę. Taki oto piesek, ma on znaczek i dziurkę. Taki przemalowany pers, nie ma on znaczka, ma on dziurkę. Taka oto myszka, ma ona znaczek i dziurkę. Taka oto pszczółka, ma ona znaczek i dziurkę. Taki oto kotek, ma on znaczek i posiada dziurkę. Taka oto sarenka z bryloczka. Owieczka nie posiada znaczku, ale ma dziurkę. Takie dwa chomiki, jeden ma znaczek i dziurkę, drugi ma znaczek i dziurkę. To jest chłopczyk, a to dziewczynka. Taki oto świetlik, robaczek, nie ma on znaczka i posiada on dziurkę. A teraz pet shopy z G3, G4, chyba G4, nie wiem, i nowa generacja. Taka oto żabka, ma ona znaczek i dziurkę. Taka oto żyrafa, ma ona znaczek i dziurkę. Bardzo duża świnka, która ma znaczek i nie ma dziurki i wydaje odgłos. Taki oto kotek, ma on znaczek i dziurkę. Taka oto koza śnieżna, ma ona znaczek i dziurkę.
Taki piesek, ma on znaczek i dziurkę. Latająca wiewiórka ma znaczek i dziurkę. Taki serialowy Sanil, ma on znaczek i dziurkę. I taka serialowa Pepper, ma on znaczek i dziurkę. Taka oto serialowa Zoe, ma ona znaczek i dziurkę. Bardzo Was przepraszam, ale przegapiłam jeszcze 4 pet shopy z starej serii. Taka oto łasiczka, nie ma znaczku, ale ma dziurkę. Taki kotek, nie ma on znaczku, ale ma dziurkę. Taki piesek z bryloczku i kangur, który się ciągle niestety przewraca. Mam nadzieję, że to wszystkie LPS-y, które Wam już pokazałam. I myślę, że filmik Wam się spodobał. Łapkujcie, subskrybujcie i lajkujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!